Czasami przychodzi ochota na słodkie śniadanie, te twarogowe placuszki sprawdzą się idealnie. Delikatnie słodkie, aromatyczne dzięki kokosowi i wanilii, fantastycznie smakują z malinami, świeżymi lub mrożonymi. A co najlepsze, przygotujesz je w kilka minut. W większym naczyniu łączymy wszystkie składniki. Opakowanie twarogu, kolejno wbijamy dwa całe jajka i dodajemy trzy łyżki mąki kokosowej. Wchłonie ona nadmiar płynu i pomoże osiągnąć właściwą konsystencję ciasta. Opcjonalnie dodajemy łyżkę erytrytolu lub innego słodzika dla słodszego smaku. Placuszki i tak będą już delikatnie słodkie za sprawą kokosa, a na końcu dodajemy wanilię. Wszystkie składniki rozdrabniamy za pomocą widelca i po chwili otrzymujemy zwarte ciasto. Dzielimy je na osiem do dziesięciu porcji i lepimy placuszki, spuszczając je na końcu. Na patelni rozgrzewamy tłuszcz, może to być olej kokosowy lub masło klarowane, i na gorący wykładamy przygotowane przed chwilą placuszki. Całość przykrywamy pokrywką i smażymy na średniej mocy przez kilka minut. Przewracamy na drugą stronę i ponownie smażymy jeszcze przez dwie do trzech minut pod przykryciem. Placuszki mogą delikatnie pękać, ale dają się łatwo przewrócić na drugą stronę. Po usmażeniu zachowują swoją formę. Gotowe przekładamy na talerz. Dzielimy na dwie porcje i podajemy na przykład z jogurtem greckim i malinami lub innymi ulubionymi dodatkami. Dokładną listę składników tych placuszków znajdziesz w opisie pod filmem. Zapraszam Was oczywiście do wypróbowania tego przepisu.